Witam serdecznie wszystkich, tych zwłaszcza, którzy są zainteresowani kwestiami habsbursko-hohenzollernowskimi, tak to nazwijmy, czyli prusko-austriackimi. Dzisiaj dosyć ciekawy wątek chciałem poruszyć, ale oczywiście na samym początku wyżebram może parę lajków. Ci, co lubią tematy związane z Habsburgami, polecam, żeby zalajkowali. Również ci, co już pierwszy raz się pojawili, żeby zasubskrybowali ten kanał, bo w playliście dotyczącej Habsburgowie kupę, kupę ciekawostek znajdziecie na temat Habsburgów. Tak więc przejdźmy sobie do tematu związanego z tym, w jaki sposób Hohenzollernowie i Habsburgowie podzielili Śląsk. Przejdźmy do roku tysiąc siedemset czterdziestego. Tam wówczas cesarz Karol szósty Habsburg, który był królem Węgier, Czech i arcyksięciem Austrii, zasłabł sobie chłopina na polowaniu, wkrótce później umarł i tak naprawdę nikt się nie spodziewał, że cesarstwo stanie w takim obliczu upadku, a jego ziemie będą mogły paść ofiarą zachłannych sąsiadów. Wówczas wiele koronowanych głów ówczesnej Europy nie uznawało w ogóle dekretu zmarłego cesarza, w którym wyznaczył on na swojego następcę córkę Marię Teresę. Pogląd ten, szczerze mówiąc, również podzielał król Prus, czyli Fryderyk. No i w konflikcie o tron wiedeński widział tak naprawdę sposobność na oderwanie od Austrii jej najcenniejszej posiadłości, czyli po prostu Śląska. Prawo do korony austriackiej poza Marią Teresą oczywiście przysługiwało również dwóm innym europejskim monarchom, bo między innymi elektorowi Brandenburgii, przepraszam, elektorowi Bawarii Karolowi Albrechtowi oraz elektorowi saskiemu i królowi Polski zarazem, czyli Augustowi trzeciemu Sasowi. Hiszpania i Królestwo Sardynii były wówczas również żywotnie zainteresowane przejęciem austriackich posiadłości we Włoszech i w taki sposób właśnie zawarto wówczas antyhabsburski pakt, na mocy którego Karol Bawarski zajmował Górną Austrię, Czechy i Tyrol, koronując się jednocześnie na cesarza. Fryderyk drugi zajmował Dolny Śląsk, natomiast August trzeci Sas stawał się dziedzicem Górnego Śląska i Moraw. Ojcem chrzestnym oczywiście <clears throat> traktatu rozbiorowego była Francja, która takim łakomym okiem dosyć spoglądała na austriackie Niderlandy. Król pruski Fryderyk oczywiście natychmiast ruszył na Śląsk, zajął go w ciągu dwóch miesięcy i w sposób taki triumfalny wjechał do Wrocławia, który był ogarnięty od miesięcy antyaustriackim powstaniem.
Karol Bawarski natomiast zajął Czechy, no i wkrótce też koronował się na cesarza. I sytuacja domu Habsburgów stała się, szczerze mówiąc, krytyczna. Mimo taktycznego zwycięstwa w kwietniu tysiąc siedemset czterdziestego pierwszego roku pod Małujowcami, Prusacy stracili w tym starciu blisko pięć tysięcy żołnierzy, no tak naprawdę kilkaset więcej od Austriaków i nie zniszczyli tak naprawdę śląskich armii Marii Teresy. Na szczęście dla dworu wiedeńskiego osiągnęli już praktycznie swoje cele i starali się bardzo szybko uwolnić od antyaustriackiej koalicji, odczuwając niepokój przed wzrostem potęgi Bawarii. Królestwo Sardynii zrobiło praktycznie to samo, obawiając się obecności hiszpańskiej we Włoszech. No i Sardynia zadowoliła się niewielkimi nabytkami terytorialnymi w habsburskiej Lombardii, natomiast zmieniła front, stając się stronnikiem Wiednia. Stanowisko Berlina zmieniło się jednak po kilku miesiącach. No i Prusy, Prusy, widząc słabość południowego sąsiada, zaczęły żądać więcej. Fryderyk Wielki zaproponował Marii Teresie militarną pomoc w walce z Bawarczykami, lecz tak naprawdę w zamian chciał uzna- uznania swoich praw do Dolnego Śląska, ziemi kłodzkiej, zwanej z racji swojego strategicznego miejsca taką bramą do Śląska, a także większej części biskupiego księstwa nyskiego. Aby tak naprawdę nie zdradzać swoich planów dotychczasowym sojusznikom, Prusy rozpoczęły z Austrią tajne rokowania. Ustalono też, że dwór wiedeński odstąpi Prusom Dolny Śląsk, ziemię kłodzką oraz księstwo nyskie, bez jego południowej części z siedzibą biskupią w Johannesburgu. Natomiast w zamian Prusy zaniechają działań wojennych, ograniczając się jedynie do pozorowanych ruchów mających na celu utrzymanie w tajemnicy prusko-austriackiego sojuszu. I tak praktycznie też się stało. Mimo wycofania się w ogóle armii pruskiej z działań wojennych, Austriacy cały czas ponosili klęski. Wojska bawarskie trzymały zajmowane pozycje w Czechach przy praktycznie zupełnej bezradności Marii Teresy. Prusy łamią więc w tym czasie tajne porozumienia, ich armia wkracza do Czech, no i w bitwie pod Chotusicami austriacki marszałek Karol Lotaryński traci ponad sześć tysięcy żołnierzy, a jego armia praktycznie idzie w rozsypkę, uciekając w panice z pola bitwy. Aby utrzymać się przy władzy, Maria Teresa musi teraz zaakceptować wszystkie nowe warunki pokoju, jakie przedstawia jej Fryderyk Wielki. No i jedenastego czerwca tysiąc siedemset czterdziestego drugiego roku wynegocjowano warunki pokoju. Stronę pruską wtedy reprezentował znany ze swej ostrożności i powszechnie nazywany strachliwym kurczakiem, jednakże wysoko ceniony za swą roztropność przez króla Prus książę Heinrich von Podewils. Natomiast stronę austriacką szkocki arystokrata, ambasador Anglii w Prusach, hrabia John Carmichael i wówczas jedyny Szkot w brytyjskiej Izbie Lordów. Warunki pokoju były dla strony austriackiej druzgocące. Książę Podewils, tak jak się spodziewał tego Fryderyk Wielki, był doskonałym negocjatorem. Nie dość, że Prusy uzyskiwały wszystko, czego zażądały, to jeszcze wyeliminowały możliwość przejęcia części Śląska i Moraw przez króla Polski, czyli elektora saskiego Augusta trzeciego. Praktycznie cały Dolny Śląsk i ziemia kłodzka przeszły w ręce Hohenzollernów, natomiast Górny Śląsk został podzielony na część pruską z Opolem, Raciborzem, Bytomiem i Pszczyną oraz na część austriacką z Karniowem, Opawą, Bielskiem, Cieszynem. Tak zwana w ogóle korona czeska utworzona w połowie czternastego wieku przez króla Luksemburga, a należąca teraz do Habsburgów, utraciła połowę praktycznie swoich ziem. Ehm, składała się teraz z Czech, Moraw oraz części Księstwa Nyskiego, części Karniowskiego, Opawskiego i Księstwa Cieszyńskiego. W traktacie oczywiście zadbano o prawa śląskiej szlachty. Na Dolnym Śląsku była ona w większości protestancka, jednak na wschodzie, na Górnym Śląsku dominowali praktycznie katolicy, silnie związani z dworem Habsburgów i niechętni do luterańskich Prus. Pokój wrocławski gwarantował im wolność wyznaniową, to jest ważne. Pokój w ogóle ratyfikowano sześć tygodni później w Berlinie i mimo że wojny o Śląsk pomiędzy Austrią i Prusami wybuchały jeszcze dwukrotnie, bo w tysiąc siedemset czterdziestym czwartym i tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym roku, no nie wpłynęły one na kształt granic tak naprawdę. Ostatecznie, szczerze mówiąc, przypieczętowano podział Śląska na pruski i austriacki w traktacie pokojowym podpisanym w Hubertusburgu, w Pałacu Myśliwskim w Wermsdorfie, niedaleko Lipska, piętnastego lutego tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Ten traktat kończył wojnę siedmioletnią pomiędzy dwoma koalicjami państw, czyli Prusami, Wielką Brytanią i Hanowerem z jednej strony, a Austrią, Francją, Rosją, Szwecją i Saksonią z drugiej strony. Część tej wojny była, były, częścią tej wojny oczywiście były zmagania o Śląsk pomiędzy Berlinem, a nie mogącym pogodzić się ze stratą tak bogatej e, prowincji Wiedniem. Taki to jest kawałeczek historii. Tak jak już powiedziałem, nie zapomnijcie o zalajkowaniu, o e, zasubskrybowaniu kanału, a jeżeli oczywiście jakieś ciekawe fakty na ten temat znacie, to jak najbardziej czekam w komentarzach na wasze mm, podpowiedzi.